Ile wynosi miara kąta ostrego ABO? No i musimy tutaj na samym początku przeanalizować rysunek. Musimy też zauważyć, że kąt AOB oraz kąt ACB to są kąty oparte na tym samym łuku. Jeden z nich, ten kąt ACB, jest kątem wpisanym, a ten kąt AOB jest kątem środkowym. Dlatego możemy taką zależność zapisać, że kąt AOB to jest po prostu dwa razy większy od kąta ACB, bo zawsze pamiętajmy, kąt środkowy jest dwa razy większy od kąta wpisanego opartego na tym samym łuku. No i teraz podstawiając to możemy przeliczyć, że naszą wartość kąta AOB dokładnie będzie wynosiła nam wartość 100 stopni. No i teraz też musimy zauważyć, że w tym trójkącie odcinek AO oraz odcinek OB mają tą samą długość, a skoro mają tę samą długość, to mamy do czynienia z trójkątem równoramiennym, czyli jeśli mamy ten kąt przy wierzchołku O wynosi nam 100 stopni, no to teraz przeliczając ten kąt, który tutaj chcemy, ABO, wystarczy ułożyć takie równanie, że kąt ABO to nam się równa 180 odjąć 100, no i podzielić przez 2, dlatego że ten kąt BAO oraz ABO to jest dokładnie taki sam, więc wyliczamy tutaj, że ten kąt będzie wynosił nam 40 stopni, no i mamy naszą odpowiedź w podpunkcie C.